Hej, hej, witajcie! Z tej strony Gosia. Zapraszam Was serdecznie na mój kartkowy kurs, który przygotowałam specjalnie na trzecią edycję polskiego YouTube Hopa. Pamiętajcie, że aby wziąć udział w losowaniu nagród, które są naprawdę fantastyczne, musicie zasubskrybować każdy z kanałów wszystkich uczestników Hopa, a także zostawić komentarz pod każdym z filmów. Linki do filmów i kanałów znajdziecie w opisie każdego filmu. To co? Zapraszam Was serdecznie na mój kurs. Ja oczywiście przygotowałam kartkę w formacie D L, czyli dziesięć na dwadzieścia jeden centymetrów. Jak widzicie, mam tutaj przygotowane już wszystkie warstwy, a wykorzystałam tutaj papiery z najnowszej kolekcji Paper Heaven Złote Sny. Są pełne pięknych odcieni zieleni, jaśniejszych i ciemniejszych. Ja dziś wykorzystam te jaśniejsze, takie, gdzie są wręcz takie białe prześwity na papierach. Doda to bardzo dużo delikatności do mojej kartki. Pierwszą warstwę przykleiłam normalnie, prosto do bazy, a drugą już przejeżdżam tutaj radełkiem po brzegach i teraz jeszcze postrzępię te brzegi nożyczkami, żeby troszkę postarzyć, dodać takiego fajnego charakteru całej pracy. Kolejne warstwy, jak widzicie, to są już takie wycięte rameczki wykrojnikiem, takim specjalnym właśnie do kartek D L. Zaraz je sobie przykleję, ale najpierw warstwa druga, która już troszkę będzie przekrzywiona, troszkę już będzie tutaj asymetrycznie. Tą rameczkę też przyklejam tak niezbyt dokładnie równo. Te wszystkie asymetrie są celowe, ja bardzo lubię taki efekt na pracach. Warstwy mam gotowe, przyklejone. Teraz zajmę się, e, przygotowaniem tekturek, ramek, e, i tak dalej. Mam takie dwie tekturki, jeszcze nie wiem dokładnie, którą wykorzystam, ale obie muszę potraktować tutaj białym gesso. Nakładam je na gąbeczkę i tak tapuję delikatnie, żeby te tekturki nie miały swojego naturalnego koloru, a były troszkę zabielone. Robię tak z każdą częścią, e, tych tekturek, bo to serduszko składa się z dwóch elementów, także tą warstwę, e, która idzie na dół, też traktuję właśnie gesso i tak samo tą górną.
Nakładam sobie teraz dwie części na siebie, ponieważ gesso jest jeszcze troszkę mokre, to przy okazji sklei nam to w całość. Nie będę musiała używać już kleju. I to samo robię z drugą ramką. Nakładanie takie przez gąbeczkę nadaje bardzo fajnej takiej faktury tutaj na tekturce. Nie widać takich śladów po pędzlach, tylko naprawdę takie delikatne, trochę porowate, taką porowatą powierzchnię. Teraz zajmę się niewielką ramką z masy. Potraktuję ją taką farbką w proszku w kolorze zieleni. Nie wiem jeszcze, którą dokładnie wykorzystam, tak jak już Wam wcześniej wspomniałam, ale lepiej sobie zawsze przygotować troszkę więcej i mieć wybór. Gdy już rameczki wyschły, biorę się za układanie takie wstępne kompozycji. Przy okazji wyjdzie w praniu, która z tych ramek będzie się najlepiej nadawała. Mam tu przygotowane kwiaty z foamiranu, ale także kilka papierowych, wszystkie w odcieni bieli, a te foamiranowe mają troszkę jeszcze zieleni, bardzo takiej delikatnej. Przykleję sobie najpierw sizal. Sizal mam również taki ciemnozielony. Przyklejam go na taśmę dwustronną. Mam tu jeszcze troszkę beżowego sizalu. Dodam go także do tego zielonego, żeby troszkę złagodzić jego ciemny kolor. Zapadła decyzja, wybieram tą ramkę z serduszkiem. Przykleję sobie tylko na taki kawałek zielonego papieru, również z kolekcji Złote Sny Paper Heaven. Zrobi mi się właśnie takie fajne, zielone, ciemniejsze tło.
A tą rameczkę przyklejam już klejem na ciepło, ponieważ mam sisal i taki zwykły klej tutaj mógłby nie dać rady. Jest to raczej pewne, że rady by nie dał. Pomalutku klaruje mi się tutaj już wizja, jak ta kompozycja będzie wyglądać. Przykładam sobie teraz jeszcze na próbę listki. Listki wycięłam z zestawu Flowers do kolekcji Złote Sny. A jak już wiem, że te kwiaty będą tak, a nie inaczej, przyklejam je od razu klejem na ciepło, jeszcze zanim e, ułożę listki. Najważniejsze są te kwiaty, listki potem można zawsze e, dokomponować i jeszcze gdzieś wcisnąć. Teraz małe próby z pozostałymi listkami. Mam tutaj też wycięte liście paproci. One też są wycięte z papierów z tej kolekcji, tylko z troszkę jaśniejszych arkuszy. Zawsze z układaniem kompozycji jest troszkę zabawy, może nawet troszkę więcej niż troszkę, no ale wiadomo, to cała frajda w tym całym tworzeniu kartek, prawda?
Te ciemne listeczki pięknie tutaj kontrastują z jasnym tłem i z jasnymi kwiatami i dodają takiego smaczku do całej tej kartki. Dzięki nim to wszystko jest takie zrównoważone, ale też właśnie nie jest mdłe, nie jest zbyt monochromatycznie. Dodają naprawdę takiego fajnego, ciemniejszego akcentu, natomiast liście paproci takiego naprawdę delikatnego, leśnego klimatu do całej tej kartki. Mam tu jeszcze kilka takich bardzo delikatnych patyczków wyciętych wykrojnikiem, które też fajnie uzupełnią całą tą kompozycję. To są takie typowe zapchaj dziurki, jak my to mówimy. Teraz uzupełnię sobie moją kompozycję, moje dwa bukiety kwiatami papierowymi. Uważam, że takie połączenie foamiranu i papieru, jeśli chodzi o kwiatki, jest bardzo fajne, bardzo ciekawe, a zazwyczaj właśnie te kwiatuszki papierowe są takie tycie i naprawdę świetnie uzupełniają każdy bukiet, każdą kompozycję.
Gdy już kartka jest praktycznie gotowa, zostaje ją troszkę pochlapać, no bo jak to tak, bez chlapań. Używam tutaj białej farby, wody i pędzelka z takim sztywniejszym włosiem. Dołożę także kilka chlapań zieloną mgiełką, żeby też tutaj były bardziej widoczne, ponieważ białe są takie dość blade na jasnych papierach, a te zielone będą fajnie tutaj kontrastowały. Oprócz tego mam jeszcze malutkie czarne półperełki. Też dadzą fajnego tutaj kontrastu, będą bardzo fajnym akcentem, nie białym, nie zielonym, a właśnie czarnym. Na koniec jeszcze kilka maleńkich czarnych chlapań. Zrobię je właśnie mgiełką, bardzo delikatnie. Uważać muszę tutaj, żeby nie ochlapać moich kwiatów. No i co? Kartka jest gotowa. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Oczywiście zachęcam cały czas do dołączenia do naszej zabawy. Zobaczcie tylko, jakich wspaniałych mamy sponsorów. Wyobraźcie sobie tylko nagrody od nich. Dziękuję Wam bardzo jeszcze raz za uwagę i życzę Wam wszystkim powodzenia w naszym polskim YouTube Hopie. Pa, pa, do zobaczenia!